Nazywam się Patrycja Lukasek, jestem z ramienia Stowarzyszenia na Rzecz Społeczności Lokalnych Mocni Razem. Jest to stowarzyszenie, które, którego celem jest szeroko rozumiany rozwój społeczności lokalnych. Pracujemy z różnymi grupami, które są zagrożone wykluczeniem społecznym, ale także realizujemy różne inne projekty. Teraz akurat skupiamy się na szeroko rozumianej promocji wolontariatu. Pierwszym działaniem, jakie podjęłam w ramach wolontariatu, była aktywizacja osoby niepełnosprawnej, mojego rówieśnika, chłopaka z dziecięcym porażeniem mózgowym, osoba całkowicie zależna od rodziców, nie poruszająca się samodzielnie, mająca problemy też w takich kontaktach podstawowych czy czynnościach życia codziennego. I po trzech miesiącach takich rozmów, odwiedzania udało się chłopaka wyciągnąć na pierwszy spacer. Mimo wielu obaw oczywiście był bardzo zadowolony, wręcz narzekał, że kolejny spacer będzie dopiero za dwa, trzy dni. Chłopak do tego stopnia się otworzył, że zaczął współpracować z nami przy różnych innych projektach, stał się takim żywym przykładem dla innych niepełnosprawnych, namawiał innych niepełnosprawnych do aktywizacji, do wyjścia z domu. Też nagrał swój reportaż radiowy, w którym opowiedział całą swoją historię, bardzo wzruszającą. Na dzień dzisiejszy chłopak nie jest z nami w projekcie, ale mamy sygnały, że jest aktywny, jest widziany w swojej społeczności lokalnej, więc myślę, że to jest właśnie ten sukces, o którym nam chodziło. Dopiero na wolontariacie, kiedy zetknęłam się z osobami, które są często w dużo gorszej sytuacji niż ja, czy to gorszej sytuacji społecznej, materialnej, zobaczyłam tak naprawdę, że można cieszyć się z tak małych rzeczy, jakie mamy. Jechałam z chłopakiem niepełnosprawnym ostatnio na wycieczkę i aż trudno mi było uwierzyć, że marzeniem osoby niepełnosprawnej może być zobaczenie katowickiego dworca, tak? Dla nas to są takie zwykłe, przyziemne sprawy, a chłopak był tak szczęśliwy, że mógł przejechać się korytarzami, pięknymi, ekskluzywnymi korytarzami Galerii Katowickiej czy, czy dworca, bo zawsze o tym marzył, żeby zobaczyć, jak Katowice się rozwijają. I ja zawsze twierdzę, że i rozwija się wolontariusz, i rozwijają się osoby czy instytucje, z którymi on właśnie współpracuje.